No i dobra, teraz muszę chatę wybrać. Czyli ta. Będzie ok. Oczywiście nie wiem, czy nie wiecie. Będę wiedziała, gdzie jest ten safe. I dobra. Tak, tak. Co tu jest? Ej, ja nie wiem, gdzie tu jest safe akurat. Chociaż by go chyba nie dali, bo to jest pokój taki, moim zdaniem. <clears throat> Oczywiście. Taki dla dzieci. To i dobra, teraz. A tu? Gdzie tu jest kibel? To tu. Jak gdzie? Co? To gdzie to jest? Nie no. O! Mamy. I dobra. No, bomba, dzika bomba. No. Mam. I dobra. Mam. Ej, co, co jest? Dobra, to yy, zróbmy tak. O, i teraz weźmiemy te pieniądze. Bierzmy. Ale drabina... Czy nie, drabina nie. To śpiwór na razie jeszcze będzie najważniejszy i ta bomba. No, i git. Dobra, pierwszy sejf w pierwszym to był obrabiony, ale to oczywiście mój dom. Już myślałam, że mnie ktoś tu zamknął. Więc od tej, bab- od tej baby, co mi chciała prawie zbanować. Bo już dwa domy mam zbanowane. Dobra, to tak w sobie zostawmy. No widzicie, że tu jestem zbanowana. I no. <clears throat> Kuj. Czekaj, dobrze, że nie jestem aż taka wysoka. I widać, <clears throat> że się dobrze trochę przygotowałam. Popatrzcie. E, dobra. Mam tu jeszcze to mam. O, jest.
Kurczę, no. Debil. To super. Tam jest jeszcze jeden dom niezbanowany. To spróbujemy jeszcze z tym. Co tu się dzieje? What the heck? Tu, gdzie ta baba zbanowała, jak próbowałam y, tego szukać. Ja tu wiem chyba, gdzie jest safe. Jest tu zamknięty. Dobra, to śpiworem. To, to. Kurczę. To już wiem, że jestem zbanowana. O, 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 o. Jestem. Szybko, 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 no. Kur... Jestem już zbanowana. To wam gadam. Nie wiem, gdzie to jest safe. Kimi? Nie. Ej, gdzie tu jest safe? Takie pytanko. Hm. Nie wiem. Ha, chyba mi nic nie zrobi, mam nadzieję. Oczywiście, że tak mam nadzieję. To i tak coś zrobi, no bo y, nie czaiłaby się tak. Jakby otworzyć te drzwi, no bo tu nie wiem, gdzie tu jest safe. To poczekajcie. Weszłam do kolejnego domu i znalazłam safe. Money bierzemy. I dobra, no. Dobra, sorry, e, była pauza, ja gadałam sama do siebie. Teraz wam pokażę im sekret po prostu w Brookhaven. Bo trzeba minutę czekać. Tu nie ma sekretu do tego, ale dobra. Zaczekajcie. Teraz się zajmujemy tym. Teraz tym. To jest, chodzi ta sama baba, co mnie wczoraj dręczyła i ją goniłam na rowerze w Brookhaven. To jest ta sama. Ta sama mordę e, tegowaną. Dobra. Pokażę wam ten sekret. Odrodzenie. Zresetuj.
I lecimy! <laughs> Aha, no to co było teraz ten? Dobra, nieważne, ja mam do czternaście, dobra. Idziemy pod dom czternaście, więc nie marnuję wam czasu. Próbujemy teraz wejść do tego domu. E, Okej. Okay. Tak. O! Jestem? Jest. Dobra. Gdzie to jest duży? Ja tu nie wiem, gdzie tu są sejfy. Dobra, to muszę poczekać. Z obrabowania sejfów to tyle. Niestety, no, w tamtym domu nie wyszło to za dobrze. Po prostu pokażę wam teraz kilka sekretów z banku. Będzie najłatwiej i najlepiej. I później kończę film. I chciałam dodać, że będzie e, też drugi dzisiaj z Tecabotsa. I dobra, nieważne. Będzie drugi film, więc no. Tak myślę, że będzie on o może czternastej trzydzieści jakoś. <clears throat> Dobra, bierzemy tą kartę. To czekajcie. Śpiwór może w sobie zostać, bo jak będzie jakiś coś zamkniętego, no to tu. I tu, jak macie kartę, idziecie do góry, to są takie białe drzwi. Przybijacie i ten. Ej, przecież teraz mogę to obrabować, to będzie najlepsze. Dobra, bomba. <laughs> Hehehe. Dobra, śpiwór też wycofiemy. I biorę to. Ha, ha, ha. Mam nadzieję, że to jakaś ochrona nie przyjdzie. Bo jak tu jest jakiś sanepid? Nie, bo nikogo tu nie ma, to to. A tu? Bo tu pamiętam, że czekajcie, dobra. Tu leży taka szara karta, pewnie ją widzicie na ekranie. To musicie ją tu przybić. Wchodzicie do windy. Zaznaczacie jakoś. O, i jesteście. Później tu wchodzicie i musicie przejść lasery.
Okej, ja przeszłam. I tu musimy jakoś wejść. A jak tu wejść? To jest problem, bo ja sama nie wiem. I po prostu macie tę białą kartę, tam jest ta winda, odbijacie, tam też w środku odbijacie, wchodzicie, e, przechodzicie te oto lasery i tu macie takie pomieszczenie. Chyba trzeba być pracownikiem banku. Tak mi się wydaje. To czekajcie chwilę. To ja pójdę i jestem pracownikiem banku. Nie wiem, czy to nagrałam, to może być teraz trochę głupie. Bo gadałam, nie wiem, czy sama do siebie jest przypadkiem nie gadałam. Więc nieważne. Jeszcze raz to przeskakujemy. Okej. Jestem pracownikiem i nie da się wejść niestety. No i to by było na tyle z tego. I mam nadzieję, że Wam się podobało. Oczywiście możecie zostawić like, lajka, do niczego nie zmuszam. I no, wiem, że nie udało nam się wejść i przypominam, że dzisiaj kolejny odcinek, więc no, bye bye.